Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj powiem Wam, jak pielęgnuję swoją skórę, pokażę Wam, jakich produktów używam oraz powiem Wam, jak po kolei je stosować. Pierwszy produkt, jaki chciałabym Wam pokazać, jest to żel z firmy Adidas. On ma w sobie mleczko bawełniane. Przepięknie ten żel pachnie, ładnie się pieni i nie wysusza mi skóry. Kolejny produkt pielęgnacyjny jest to słynna oliwka z firmy Hipp, bardzo popularna na YouTubie. Ona ma w sobie olejki naturalne, bardzo ładnie pachnie i dobrze nawilża moją skórę. Używam ją również dla swoich dzieci. Moim ulubionym balsamem do ciała jest to balsam z Mary Kay Satin Body. Oczywiście on również ładnie pachnie, bo ja lubię, jak kosmetyki pielęgnacyjne ładnie pachną. On ma w sobie taką gęstą konsystencję, dlatego też on na długo starcza. A moim ulubionym masłem do ciała jest to masło z koziego mleka z firmy Ziaja. Bardzo Wam to masło polecam. Bardzo dobrze to masło odżywia i nawilża moją skórę. Jest bardzo tanie. Używam również żelu na celulit z firmy NIVEA. Moim ulubionym kremem do stóp jest to krem z firmy Lirene. On ma w sobie aż 30% zawartości mocznika. Bardzo dobry krem. Używam go od ponad 2 lat i jest to najlepszy krem, jaki do tej pory używałam do stóp. Mam tutaj również Wam do pokazania krem do rąk, z firmy L'Occitane. On ma w sobie aż 20% zawartości masła shea. Wcześniej miałam próbkę kremu z firmy L'Occitane, który miał 25% zawartości masła shea i ten krem był lepszy, więc jak ten mi się skończy, zakupię sobie tamten na pewno. No i moim ulubionym peelingiem jest to peeling z firmy Soap & Glory. Tak on się prezentuje. Ma taką stałą konsystencję w środku. On ma w sobie olejek migdałowy, czyli po jego użyciu jest ciało nawilżone, po jego zastosowaniu. I mam Wam tutaj również do polecenia moją najlepszą myjkę z firmy The Body Shop. Ja używam już ją od 3 tygodni i zobaczcie, ten kształt praktycznie się nie zmienił. Są to najlepsze myjki. Wiadomo, taki produkt powinniśmy wymieniać co miesiąc, więc dowód na to, że nic się nie stanie z tą myjką. Używam również rękawicy szorstkiej oraz szczotki z naturalnego włosia i szczotkuję swoje ciało na sucho. Ta szczotka jest z firmy EcoTools. Mam zachowane opakowanie, żeby Wam pokazać specjalnie.
Teraz Wam powiem, jak stosuję te produkty. W mojej pielęgnacji najważniejsze są trzy zasady. Zasada numer 1, czyli złuszczanie, zasada numer 2, czyli nawilżanie i zasada numer 3, czyli wmasowywanie tych wszystkich produktów w ciało. Ja stosuję w swojej pielęgnacji dwa zabiegi, takie dwa sposoby. Możecie wybrać sobie jeden z tych sposobów lub robić to na przemian tak jak ja, czyli jednego dnia robicie sposób numer 1, a drugiego dnia sposób numer 2. Sposób numer 1 polega na tym, że myjemy ciało pod prysznicem, następnie wycieramy ręcznikiem swoje ciało do sucha, bierzemy peeling i wmasowujemy ten peeling w ciało tak długo, aż wszystkie drobinki się rozpuszczą. Następnie, żeby mieć lepsze jeszcze bardziej efekty, bierzemy tą szorstką rękawicę i jeszcze bardziej wdrążamy ten peeling w swoje ciało. Następnie spłukujemy ten peeling i wycieramy ręcznikiem i dopiero wtedy nakładamy balsam lub masło do ciała. Nakładamy również ten żel na celulit z firmy Nivea. I jak już jestem w łóżku, dopiero nakładam krem do stóp i krem do rąk. Sposób numer 2 polega na tym, że na sucho szczotkuję swoje ciało szczotką z naturalnego włosia. I pamiętajmy, że szczotkujemy długimi ruchami, takimi płynnymi albo takimi krótkimi. I pamiętajmy, że zawsze obieramy kierunek ku sercu, szczotkując swoje ciało, tak samo masując swoje ciało. Jak wyszczotkujemy swoje całe ciało na sucho, dopiero wtedy bierzemy prysznic. Jak już umyjemy nasze ciało, wyłączamy prysznic i na takie mokre ciało nakładam oliwkę z firmy Hipp, wmasowuję ją w ciało i następnie oklepuję ręcznikiem w celu wysuszenia, ale nie wycieram mocno, tylko oklepuję ręcznikiem swoje ciało. I jak jeszcze zanim założę piżamę, to dodatkowo nawilżam swoje ciało, czyli nakładam balsam lub masło oraz oczywiście żel na celulit z firmy Nivea. Jak jestem już w łóżku, to dopiero kremuję ręce i kremuję stopy. Chciałabym Wam również powiedzieć, że rękawicę szorstką oraz szczotkę z naturalnego włosia należy myć po każdym użyciu, czyli najlepiej użyć do tego mydła antybakteryjnego i należy te produkty dobrze wysuszyć. Na końcu chciałabym Wam również powiedzieć, żeby robić sobie te zabiegi systematycznie. Należy to zrobić minimum 2 godziny przed pójściem spać, bo wtedy jeszcze będziecie miały na to siłę i ochotę, żeby robić sobie takie pielęgnacje.
To wszystko, co chciałabym Wam przekazać na temat pielęgnacji mojego ciała. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa, pa!